Witam was wszystkich bardzo serdecznie z tej strony P3jp3r i zapraszam was do obejrzenia dwudziestego drugiego odcinka z serii Pokémon Let's Go Pikachu Dexplay. W poprzednim odcinku stoczyliśmy naszą czwartą walkę o odznakę i no jak możecie zauważyć na layoutie wyszliśmy z niej zwycięsko i teraz czas na to, żeby dodać nowe Pokemony do drużyny, bo takie są zasady Dexplayowe, także drużynę zaraz wam przedstawię. Jest kilka rzeczy, które jeszcze musimy tutaj poruszyć, ale dodatkowo oczywiście chciałbym was na samym początku zaprosić do swojej grupy facebookowej, discordowej P3jp3r Sheets, jeżeli jeszcze tam nie należycie. Ja wiem, robię się z tym upierdliwy i prawdopodobnie będę przez tą serię, a później mam nadzieję, że zaczniemy rosnąć, ponieważ chcę tworzyć naszą małą społeczność. W końcu tyle o tym mówiłem, udało mi się to zrobić, więc dołączcie do niej. Czemu nie? Jest to darmowe, a to jest bardzo dobra cena. Cytując, parafrazując pewnego e, sławnego youtubera. Dodatkowo, co chciałem wam jeszcze powiedzieć, no to oczywiście to, że czas przedstawić drużynę. Było pytanie, zostały oczywiście Pokemony wymienione, zresztą jak możecie zauważyć na layoutie. I teraz one będą tutaj przedstawiane dla was i całościowo później zostaną dodane do layoutu. Także Messiah i Midori się nie zmieniły, bo Messiah nie jest w pełni wyewoluowany, a Midori jest naszym starterem i nie możemy go oddać do boksa, plus on nigdy nie będzie w pełni wyewoluowany, więc to nie ma żadnego problemu. Później Sandshrew. Sandshrew, który pojawił się praktycznie we wszystkich głosach, albo w większości głosów, które pojawiły się w komentarzach. I tutaj ten przywilej nazwania go zostawiam wam. Także dajcie znać w komentarzach, jakie imię chcielibyście dla tego alolańskiego Sandshrew, bo on został wybrany dość solidną przewagą. Właściwie nie mogę mówić o przewadze głosów, tylko po prostu został przez was wybrany i chcielibyście go zobaczyć normalnie w Let's Playu, więc to dla was robię. Następnie Turnip wraca na ekrany, nasz właściwie pierwszy roślinny Pokémon, którego złapaliśmy. No powiedzmy pierwszy roślinny Pokémon. Mieliśmy oczywiście, chociaż chwila, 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 z kim my zaczynaliśmy? Oczywiście z Pikachu, pomyliły mi się startery, pomyliliśmy mi się gry. Turnip na poziomie jedenastym i Atuin to jest Squirtle. Pozwoliłem ja sobie wybrać jednego Pokemona i dodać go do drużyny. Stwierdziłem, że będziemy potrzebowali Pokemona wodnego. Może nie teraz, ale wkrótce. Atuin, moja nazwa, to jest oczywiście nazwa żółwia, który niesie na sobie oczywiście przy okazji cztery słonie, ale świat dysku, czyli świat stworzony przez Terry'ego Pratchetta, który bardzo polecam, jeżeli nie czytaliście, warto się w niego zagłębić. I została nam ostatnia rzecz do zrobienia, wybranie Pokemona ognistego. Były bardzo podzielone głosy, był albo Growlithe, właśnie Growlithe, albo Charmander. I tutaj teraz ja posunę się do losowej kwestii. Ja tutaj mam taki mały zbiór kosteczek. Wyciągniemy sobie pierwszą, która jest K cztery. Mogę wam tutaj nawet pokazać. Ona wygląda tak, ona jest bardzo malutka. Nie wiem, czy widzicie. O, ja sobie nią rzucę. Liczby jeden, dwa to Charmander, trzy, cztery to Growlithe. I wypadła nam czwórka. Teraz chcę wam to pokazać, żeby, żeby to nie było tak, że ja tutaj was oszukuję. Na palcu nawet ją zmieszczę. A proszę, podstawiam tutaj pod kamerę. Nie wiem, czy będzie widać czwórkę.
Dasz radę się skupić na tym? Nie da chyba. Ale w każdym razie musicie mi uwierzyć na słowo, że jest tutaj czwórka. Tak sobie rzuciliśmy właśnie, ja oczywiście trąciłem mikrofon ręką, ale Growlithe został wybrany i oczywiście postaram się wybrać samca, bo mam nadzieję, że samca mam złapanego i nazwiemy go Slam Puppy. A w waszej gestii leży nazwanie tutaj, jest proszę, samiec na poziomie piętnastym. W waszej gestii leży nazwanie tutaj również e, alolańskiego Sandshrew i później Sandslasha. Pamiętajcie, że to jest alolański Sandslash, później to będzie. I oczywiście oprócz tego jest to samiec, więc to by wypadało również wziąć pod uwagę przy nadawaniu mu takiego imienia. Także wasze sugestie zostawiajcie w komentarzu, a ja tymczasem zmienię jeszcze imię Growlithe'owi. Slam Puppy to jest odniesienie oj do ho, ho dawnych czasów, kiedy oglądałem walki, te pierwsze walki online zagranicznych poketuberów. I właśnie ta nazwa mi zapadła w pamięć i tak nazywałem swoje Arcanine od tego czasu. Albo to, albo R K dziewięć, czyli R K dziewięć Slam. Wprowadzanie tutaj jest okropne, co ja bym dał, żeby móc to wprowadzać na Switchu tak po prostu palcem. Okej, jest. Jest i Slam Puppy, Atuin, Turnip, Midori, Messiah. To jest obecnie nasza drużyna i oczywiście nienazwany. Będzie w przyszłości nazwany przez, przez was Sandslash. I możemy teraz ruszać naszą przygodę. Nasza przygoda właśnie teraz się zaczyna znowu. Właściwie nie zaczyna się znowu druga połowa tej przygody, bo już mamy ze sobą cztery odznaki, jeszcze cztery i liga nas czekają. I w poprzednim odcinku powiedziałem wam, że nie wiem, gdzie będziemy ruszać. I mógłbym powiedzieć to samo dalej, że nie wiem, gdzie będziemy ruszać, ale wiem, bo ruszamy teraz do Saffron City i będziemy je zwiedzać, eksplorować i chyba nawet postaram się, żebyśmy weszli do tego walczącego dojo, które kiedyś było gymem za dawnych, dawnych czasów. Że oczywiście podwiedzamy tutaj miejscówki, tutaj jest pełno drużyny Rocket. What do you want? Get lost, little squid! Zobaczymy, tu jest pełno właśnie, jak widzicie teraz um, Teamu Rocket, ponieważ słyszeliśmy, że oni ruszyli przejąć Silph Co. My daughter likes to mimic people. It's rather vexing. In fact, people now call her copycat because of her mimicry. Okej. To jest jednak Chansey. Myślałem, że to jest jej córka, ale ich córka chyba jest na piętrze. My daughter is so self-centered. She has but a few friends. Maybe she'll mellow down like if you show her a Pokemon she likes. Okej, zobaczymy, czy będzie lubiła Pikachu. Wejdziemy tam na piętro, bo z tego co wiem, tutaj jest... Nie, ona jest ważną postacią dość. Widzimy tutaj, ma Pokemona, który jest żywy. Okej, to nie jest Doduo. Pretty mirror, look at me. See how pretty can I can be. Co? Pretty mirror, look at me, see how pretty I can be. Czyli w lustro musimy... A... Czy ten Doduo właśnie coś powiedział? Co?
Ja do niej mówię, hi, do you like Pokemon? A, no, I just asked you. Zaraz, co? Co się dzieje? Huh? You're strange. Hmm, quit mimicking, but that's my favorite hobby. Aha, czyli ona nasz po prostu głos powtarzała. Ciekawe. Pikachu, widzicie, tutaj ogon Pikachu jak coś wskazuje, to znaczy, że coś tutaj jest. It's a Clefairy plush. It looks like it, it has been played with a lot. Oh, it's you and you are here to let me mimic you again? Pikachu, co ty tam widzisz? Widzicie, jego ogon tutaj tak w dziwny sposób się porusza i nie wiem, czy to jest coś do zdobycia, coś do zobaczenia. No cóż, chyba nie mogę nawet tego sprawdzić. Czy nic ważnego się tutaj tak na dobrą sprawę nie podziało? Jest tutaj Doduo, który sobie po prostu stoi wokół. Ja nie wiem, co to miało, co to, co to tutaj miało teraz znaczyć. Przepraszam, powiecie mi coś? Rodziciele ty... Okej, świetnie. A, bo żaden Pokémon za mną teraz się nie porusza. To może być to. Także Midori nie może za nami chodzić, ale może spodoba jej się Turnip. Także take out of Pokeball. Turnip chyba jeszcze za nami nie biegał, a musimy mu wynagrodzić jakoś to, że niestety był schowany do boksa wcześniej na potrzeby Venusaura. Także zobaczmy, czy spodoba jej się Oddish. Hej! A jak wyciągniemy coś innego? Jestem ciekaw, czy musimy wyciągnąć jakiegoś konkretnego Pokemona. Wyciągniemy Sandshrew. O Jezu, jak on się słodko porusza za nami, ale nie, obiecaliśmy Turnipowi wynagrodzić mu to. Nie wiem, co się tutaj z nią robi, możecie mi dać znać w komentarzach, co trzeba, co trzeba jej pokazać, jeżeli w ogóle da się coś jej pokazać z Pokemonów, którego Pokemona trzeba jej pokazać, żeby ona była zadowolona. Jeżeli nie da się, jeżeli to jest po prostu taki dodatek, który, z którym nic nie możemy zrobić, no to, to przykro mi bardzo, przepraszam, że zmarnowałem wasze kilka minut, ale chciałem to naprawdę rozkminić. Najwyraźniej nie udało się nam tutaj nic zrobić, może później się jeszcze uda. Tutaj mamy dojo, które kiedyś było gymem i oczywiście gym, który teraz jest dla nas zablokowany. Don't you think you can stand up to us or I'll, or I'll have to hurt you. Ok, czyli na razie jest to zablokowane, więc jesteśmy popychani dalej fabularnie w fabułę zespołu R, czyli po prostu w fabułę przejęcia Sleep Co. Ok, mamy tutaj witaj. Hey, I'm Coach Trainer. I'm on a loan to the fighting dojo. I'm pretty strong trainer. You want to battle? Tak, walczmy z nią. Przy okazji sprawdzimy sobie, jakie Pokemony tutaj mają poziomy. Let's have some serious battle. Hiya!
Coach trener, trenerki mi się bardzo podobają. Bardzo świetne modele mają i są śliczne. Tak, powiedziałem to. Nie, żeby coś. I co? Mamy tutaj Machoke'a. Okej, potężny Pokémon. Mam nadzieję, że będziemy w stanie go pokonać, Messiah. Potrzebujemy tylko jednego poziomu, żeby ewoluować. Widzicie, praktycznie całego. Więc to może być problem, ale postaram się tutaj oczywiście zadać jak najwięcej obrażeń. No jest to połowa. O, Machoke używa Thunder Punch. Świetnie. A... Także ja użyję teraz Winga tak znowu. Ja wiem, że wiąże się z tym ryzyko pewne. No i niestety to ryzyko zostało. Mm, niestety, zostaliśmy pokonani. Dobrze, pójdziemy się uleczyć, przy okazji zwiedzimy resztę Saffron City, bo ja bym chciał naprawdę, żeby Messiah ewoluował. A teraz co my tutaj możemy zrobić? Wydaje mi się, że Sandshrew, czy Sandshrew będzie szybszy od niego? Otóż nie wiem. Także Midori będzie tutaj najlepszym wyjściem. Midori i jej atak. Właściwie Zippy Zap będzie tutaj najlepszy. Oho, mała Jasminka, o ja, ja cię kręcę. Jakie to jest świetne po prostu to ubranko. Tego nie zmieniam. To już powtarzam któryś raz, ale nie mam zamiaru tego zmieniać. Po prostu nie. Machoke poległ i tutaj oczywiście punkty doświadczenia się posypią dla moich Pokemonów. I będziemy mieli troszeczkę więcej. Poison Powder oczywiście. Elect, Electabuzz, okej, to mogę chyba zmienić. Tylko co ja tutaj mogę temu Electabuzzowi zrobić? Na chwilę obecną nie za dużo, także Midori zostanie. Mamy Dig na Midori. Także tutaj będziemy się musieli skupiać na razie na tych dwóch Pokemonach. E, oczywiście przejrzę jeszcze T M między odcinkami, żeby sprawdzić, żeby zobaczyć, jak to tutaj wygląda. My jesteśmy szybci od tego Electabuzza. Thunder Punch oczywiście nie trafia. I czy Dig wystarczy? Otóż nie. Jesteśmy szybsi od niego, więc tutaj bez problemu będę mógł teraz użyć kolejnego ataku. To był atak krytyczny jeszcze, wow. Dobra, to zabolało. Brick Break wydaje mi się, że wystarczy, tak? Na tym Electabuzzie. Mhm, wystarczył. Pokonaliśmy Coach Trainera, ale brakuje nam tutaj jeszcze troszeczkę. Yy, no cóż. O. One się tak słodko peszą. Dobra. Ale nie, nie o to tutaj chcę, nie o to tutaj chodzi. That was a great match. I want you to have this. O, otrzymaliśmy Thunder Punch. Super. Tylko komu ja to dam? Ciekawe, kto się tego może nauczyć z mojej drużyny obecnej. Na pewno nie Turnip, bo uwaga, nie ma rączek, a wiecie, nie ma rączek, to nie ma Thunder Puncha. Tak to właśnie jest tutaj w tym momencie. Ale zobaczmy. Dostaliśmy Thunder Punch. Midori się oczywiście może tego nauczyć. Headbutt nie, mi chodzi bardziej o, o Pokemony, które mogłyby coś tutaj działać. Seismic to może się nauczyć Atuin, to może być ciekawe. Willow, Slam Puppy, Thunderbolt Nikt, Dig. Mm, no jest kilka Pokemonów. Scald. Ok, Scald tutaj oczywiście użyjemy i damy go Atuinowi. Od razu. Bez zbędnych pytań. Bo to jest bardzo dobry ruch wodny i po prostu zastąpimy nim atak. A Bubble niech będzie na razie.
I zobaczymy, co tam jeszcze może być. Czego jeszcze możemy nauczyć naszego Pokemona. Brick Break. Mm. Roost, Play Rough. U, Slam Puppy się może nauczyć Play Rough. Light Screen, Helping Hand, Iron Tail. Jest. Dobrze. Dark Pulse. Thunder Punch. Mega Drain. Okej. Mega Drain dla Turnipa jak najbardziej. Super opcja. Zamiast Absorb. Tak żeby inaczej. Growth jest spoko, więc Growtha nie będziemy tutaj nadużywać. I wydaje mi się, że to jest na razie tyle, bo pozostałe ataki takie jak Iron Tail, może jakiś Iron Head się tutaj pojawi. Ja muszę iść uleczyć swoje Pokémon, także lead me to Pokémon Center. Gdzie jest Pokémon Center? Tutaj musimy uważać, widzicie, bo nasz Pokémon nie jest wcale taki silny, jakby się mogło wydawać. To jest troszeczkę... Okej, tu na pewno nie chcemy. Gdzie jest Pokémon Center troszeczkę niżej, bo na pewno chcemy. Możliwe, że użyję kilka cukierków teraz, żeby troszeczkę zwiększyć siłę naszego Pidgeotto. Także zobaczymy, jak się będzie to prezentowało. Ty, ty, tym. Okej, dziękuję. I teraz ja zobaczę, jakie mam cukierki, bo tych cukierków tak nie używaliśmy za dużo. Eee, także sprawdźmy to. Candy Jar. Co my tutaj mamy? Quick Candy, Candy, Courage Candy, Tough Candy, Health Candy. Ok, Pikachu Candy. Wydaje mi się, że możemy użyć go na Pikachu, skoro, skoro i tak e, ten Pikachu jest tylko w tej grze. A no możliwe, że będziemy mieli jeszcze Raichu, ale to tylko chyba przez chwilę, tylko na takie, wiecie, użycie Thunderstone'a i schowanie go z powrotem do boksa, skoro właśnie mamy Midori. I teraz, co my tutaj jeszcze możemy? Jak nie Courage Candy, tylko na przykład Health Candy mógłbym dać Messiah. No i na razie tyle zostawię. Nie będę się, nie będę się więcej bawił, bo mamy dojo do sklepania. Tak powiem, od dojo zaczniemy. Później w następnym odcinku wydaje mi się, że już będziemy mogli przejść spokojnie do Sleeve Co, czyli Sleeve Corporation, w której stoczymy znowu walkę z Teamem Rocket, więc następny odcinek będzie troszeczkę dłuższy, a później Sabrina, jeżeli oczywiście będziemy mieli taką możliwość. Ja nie spojrzałem na poziomy, chyba był trzydziesty czwarty, chyba bo jesteśmy na równi teraz ten, na równi poziomowo. Czy wy walczycie? Okej, o co chodzi? Dlaczego on mnie zauważył? Ha, you trespassing in our fighting dojo! Okej, okay, czemu tamten mnie zauważył z takiej odległości? Tu jest coś nie halo, tak?
I czemu on mnie na przykład wcześniej nie widział, jak przechodziłem środkiem? Musiałem się ewidentnie wrócić. Black Belt ma tylko Primeape. Mm, zobaczymy zaraz, jak to tutaj będzie wyglądało. Na trzydziestym pierwszym poziomie, no to to jest idealne miejsce, w którym powinniśmy się teraz znaleźć. Ba, nawet nie wiem, czemu nie zrobiliśmy tego wcześniej. Karate Chop. Primeape jest od nas szybszy. No tak, nie jesteśmy w pełni wyewoluowani, on jest. Ale mamy teraz w zanadrzu Quick Attack, który powinien zadać wystarczającą liczbę obrażeń. Jest to step. No i wystarczy. Także uniknęliśmy jednego ataku od tego Primeape'a. Quick Attack tutaj jak najbardziej się przydaje. czterysta dziewięćdziesiąt dwa, no ale ten exp nie jest taki za duży, ale reszta moich Pokemonów chce się nauczyć Stun Spore. Co jest lepsze? Poison Powder czy Stun Spore? Tutaj Poison Powder. Keep All Moves. Atuin awansował również na poziom siedemnasty. Będziemy mieli ewolucję, bo Atuin na pewno ewoluuje teraz w Wartortla, z tego co mi wiadomo, przynajmniej. Tak? Otóż tak. Także fajnie, że dostaliśmy go na takim niskim poziomie od oficerki, ponieważ yy, oficer Jenny, ponieważ możemy go bez problemu teraz wyewoluować i widzicie, mamy nowego Pokemona, drugie, drugie stadium ewolucyjne Wartortle, który powinien się nauczyć Bite teraz? Mm, coś mi się tak kojarzy? Otóż nie. To prawdopodobnie na najbliższych poziomach nauczy się tego Bite i postęp nasz Pokédexowy od poprzedniego odcinka się nie zmienił, bo nie mieliśmy żadnych ewolucji, nie złapaliśmy żadnych nowych poków i teraz też on się nie zmienia, bo nie mamy drugiego Squirtla, którego trzeba bym, będę musiał gdzieś znaleźć między odcinkami też. Przy okazji trening to będzie dodatkowy, ponieważ załapanie Pokemonów bardzo szybko się zdobywa punkty doświadczenia. I shatter boulders, boulders every day. Tak jest twardy, że po prostu trzaska kamienie na prawo i na lewo. Hadzia, hadzia, puf, puf, puf. I, i ich nie ma. Nie wiem, czemu to zrobiłem tak na dobrą sprawę. To już było takie zbyt niepoważne, nawet jak na mnie. Ojej, dobra, czyli takie, kamie- takie kamulce trzaska. No, niedobrze, bo Gravelera się tutaj nie spodziewałem i może on nas zaboleć. Mamy Dig, ale czy Dig wystarczy? A zaraz się okaże. Rock Slide, okej, to zaboli. Wiemy, ile Rock Slide nam zadawał wcześniej, ile Rock Slide zadawał nam od tego Geodude'a, więc tutaj musimy teraz Brick Break czy Dig, Brick Break czy Dig. Wydaje mi się, że Dig, bo będziemy uchronieni. Jesteśmy szybsi od tego Gravelera, więc to jest bardzo dobre. I teraz Earthquake. O nie! Uuu, tam coś było o, o skrócie, że... A nie, nie o skrócie, tylko o moim krzyku. Że uniknęliśmy dwa razy Earthquake, a ten Earthquake, który by był na Digu, zadaje dwa razy więcej obrażeń. O nie.
Okej, wystarczy ten Earthquake. Uff! Uff, naprawdę. Jakby ten Earthquake trafił, to Midori byłaby po prostu zdemolowana. Oj nie. To było okropne <laughs> doświadczenie. Sleep Powder? A co jest lepsze? Sleep Powder czy Poison Powder? Hmm. No chyba jak cię nie biją i zadajesz im obrażenia, także ja tutaj sobie zapomnę ten ruch. Jeden i będzie to prawdopodobnie Poison Powder i Sleep Powder wejdzie po prostu za niego. No i bardzo dobrze. Huh, to było, to była naprawdę bardzo trudna walka. I przez głupie szczęście tak na dobrą sprawę udało nam się z niej wyjść. Teraz kolejne dwie walki. Także chyba większość odcinka spędzimy tutaj właśnie w, jo w Jodo. Dojo. To jest prawidłowa nazwa. I swoją drogą, jutro możecie spodziewać się zerowego odcinka pewnej serii, która już była zapowiadana na tym kanale, także macie już teraz oficjalną datę. To jest taki mały sneak peek dla tych, którzy mnie oglądają. I oczywiście dziękuję wam za to. Doceniam to, że jesteście tutaj ze mną. Poliwhirl, jego chyba będziemy w stanie pokonać tutaj sam na sam. Więc macie tutaj taką informację szybką ode mnie po prostu, że taka a taka seria się pojawi. Właśnie zresztą, jak zobaczycie, kanał, pierwszy film informacyjny, który został nagrany po moim powrocie, właśnie do niej nawiązywał. To była ta trzecia, trzecia i ostatnia seria, która była wymieniona. I mam nadzieję, że wiecie, o co chodzi. I mam nadzieję, że już macie rzeczy gotowe do niej, bo to jest seria, która polega również na waszym wsparciu. Także jutro oczekujcie filmiku informacyjnego, prawdopodobnie w okolicach godziny siedemnastej, ale nie mogę, znaczy nie jutro. Tak, jutro. Więc nie mogę wam jeszcze powiedzieć, o której dokładnie, ale coś koło siedemnastej. Tak liczmy to przynajmniej. Black Belt Hideki został pokonany. Judge one point! Jeden punkt, jednym punktem go pokonaliśmy, tak, ale ten jeden punkt to był cały twój, jedyny twój Pokémon, więc... Czy to był taki jeden punkt? Ja, are you a challenger? No tak, niby tak. Fajne jest to, bardzo mi się podoba to dojo i żałuję, że to dojo też nie jest gymem, jakimś takim pobocznym gymem. Może jakąś ten, chociaż jest poboczną rzeczą, jest poboczną rzeczą do gymu. Prawdopodobnie to dojo zostało tutaj wy... wyrzucone z roli lidera, ponieważ Pokemony psychiczne po prostu są super efektywne, no i Sabrina pokazała wyższość nad tym tutaj sensejem, który, który prowadzi to dojo. Ja muszę uleczyć tego Pokemona, no to na pewno. A ja nie kupiłem przedmiotów leczących, także mamy jeden Hyper Potion P3jp3r. Dlaczego nie kupiłeś przedmiotów leczących? Bo zapomniałem.
No, bywa i tak, no. Musicie mi wybaczyć. Submission, okej. To, to nie jest Thunder Punch, więc to zada i tak dużo, ale Machoke przy okazji zadaje obrażenia sobie, więc jak teraz zadamy mu jeden Wing Attack, powinniśmy być szybsi, to przy drugim Wing Attacku, uuu, na pewno, to przy drugim Wing Attacku na pewno go pokonamy. Tutaj Submission znowu, ale jesteśmy, przypominam, już się wystraszyłem, jesteśmy szybsi. Także teraz boom. Wing Attack z naszej strony mógłbym kliknąć Mirror Move i sam, i sam pokonać go Submission, ale wtedy ja bym dostał również obrażenia, co nie jest do końca wskazane w tym momencie, jak chcemy, żeby ten Pokémon zdobywał te punkty doświadczenia, tak? A tu awansował na poziom osiemnasty. Black Belt Mike został pokonany. I give up! osiemset sześćdziesiąt osiem Pokédolarów. No tutaj ten hajs się nie zgadza tak dobrze, jak się zgadzał w, w gymie. No i patrzcie tego małego turnipa, który tak słodko za nami biegnie. O, on jest taki pocieszny. O, tu jest Officer Jenny. Jeszcze tu jest Pokemart. O, może ja kupię od razu przedmioty leczące, skoro tutaj jestem. Bo mogą nam się przydać jeszcze, chociaż została nam ostatnia walka w tym dojo. Ale i tak, dzień dobry, mam pięćdziesiąt dziewięć tysięcy i chcę je wszystkie przeszastać na przedmioty leczące. Ultrabole, mam ich dwadzieścia osiem, to kupię dwa. Tak, tak, to się zgadza. I jeszcze, nie, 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 nie. I jeszcze Hyper Potionów, tak z dużo bym poprosił. Może trzydzieści przesadziłem, ale tak dwadzieścia. dwadzieścia będzie ok. No i jeszcze dziesięć Super Potionów kupię, a bo, bo dlaczego by nie? Bo nas stać i bo też są przydatne. Albo dobra, dwadzieścia. No i teraz się wszystko zgadza. Możemy uleczyć nasze Pokemony i stoczyć ostatnią walkę w tym dojo. Walkę z Sensejem. Nie możemy go już chyba nazywać liderem. Liderem dojo? Może tak, może nie, kto wie. Z liderem. Hmm, też może być. Tutaj widzę, z tego co się orientuję, to tutaj za dużo aż tak budynków do odwiedzenia i tak dalej nie ma w, w Saffron. Co jest ciekawe. Więc nie będzie tak dużo, nie będziemy musieli tak dużo chodzić, tak dużo odwiedzać tych miejscówek. Tutaj możliwe, że jakieś Pokemony będzie się dało wymienić w Saffron City. Zobaczymy jakie. Mm, bo jestem ciekaw na przykład, jak się tutaj y, alonańskiego na przykład Marowaka zdobywa. Albo Exeggutora. Wiecie, te Pokemony, których drugie stadium ewolucyjne jest dopiero tym innym. Ale to zobaczymy. Tego się dowiemy w przyszłym odcinku, bo w przyszłym odcinku, tak jak mówiłem, przechodzimy Śliwko.
Albo nawet ze dwa. Zobaczymy, zobaczymy jaka kolejność. Znaczy Silph Co muszę przejść od razu, ale zobaczymy, co będę, czy będę eksplorował, czy nie będę eksplorował, jak to tutaj będzie wyglądało i kiedy będę eksplorował, a tymczasem wchodzimy tutaj. Ostateczna walka w dojo i później dostaniemy jednego gratisowego Pokemona. Z dwóch niestety, co jest bolesne. Także zagadajmy do tutaj Senseja. Karate Master on się nazywa. Mm. I am the Karate Master. I am the leader here. You wish to challenge us? Except expect no mercy. Ho! Całkiem niezły głos mi wyszedł. I całkiem niezły ten taki jego okrzyk. Ho! Ojej, ale on jest rozciągnięty. Masakra. Ja tak, ja tak nie umiem. No niestety nie. Także Karate Master Kinochi, Ko, Koichi. Koichi. Są przeciwko nam Poliwratha, który może mieć Ice Punch, ale ma tylko jednego Pokemona. Okej. Messiah, skup się. Jesteś w stanie to zrobić. Ja w ciebie wierzę. Wing Attack teraz z naszej strony. Mm, to jest Three Hit K O. Co robi ten? Submission. Okej, czyli on też sobie zadaje obrażenia, ale ten submission będzie... Hmm, ten submission zadał tyle, co poprzedni. Czyli jeżeli moje obliczenia są poprawne, powinniśmy zostać na ośmiu punktach życia również. Kolejny submission. Ok, czy to jest jakiś jeden z silniejszych ataków tutaj? pięć punktów życia. No, okolice role, tak, oczywiście to się zmienia. Um, ale teraz z naszej strony Quick Attack, żebyśmy na pewno, na pewno wygrali. Boom. Pokonaliśmy. Na szczęście Sensei miał tylko jednego Pokemona. Przepraszam, Karate Master! I zostaje nam bardzo niedużo. Midoriya ma swój na poziom trzydziesty piąty. Bardzo niedużo punktu doświadczenia do następnego poziomu i chyba ewolucję tą będziemy mieli dopiero w odcinku następnym. No, bywa i tak. Indeed, I have lost. But, beseech you, do not take our emblem as your trophy. In return, I will give you a prized fighting type Pokemon. Hitmonlee i Hitmonchan. Kiki. Knuckle. Choose whichever one you like. Choose whichever one you like. Okej, ja normalnie jestem większym fanem Hitmonlee niż Hitmonchana, ale tą decyzję również zostawiam wam, drodzy widzowie. Z racji tego, że jest to Dexplay, z racji tego, że również chciałbym, żebyście mieli w nim jakiś udział, to ta decyzja należy do was. Dajcie znać w komentarzach, czy chcecie, żebym wybrał Hitmonlee czy Hitmonchana. A jeżeli chcecie jeszcze powiedzieć dlaczego, że na przykład Hitmonchan to wasz ulubiony Pokémon, to również możecie to zrobić. Także dziękuję wam wszystkim bardzo serdecznie za uwagę. Mam nadzieję, że ten odcinek się wam podobał. Jeżeli tak, to wiecie, co macie robić. Zostawcie podniesioną łapkę pod tym filmikiem, subskrybujcie oraz naciśnijcie dzwonek, jeżeli jeszcze tego nie robicie. Odwiedźcie moje grupy, wszystko jest w opisie, wystarczy, że tam klikniecie, pogrzebiecie sobie, tam jest masa informacji, które możecie po prostu uzyskać na mój temat. I to by było na tyle. Dziękuję wam za uwagę i jeszcze raz trzymajcie się. Cześć!